Witajcie kochani, kolejny bury ostatni dzień września. Tytuł tego komentarza powiecie może, że zbyt mocny Ziobro musi siedzieć. No to ja już kiedyś mówiłem w jednym z komentarzy, że x lat temu, chyba 7, na jakimś przyjęciu podszedłem do pani Patrycji Ziobro-Koteckiej, która sama chciała ze mną przez chwilę porozmawiać i mniej więcej w trzecim zdaniu wywaliłem: proszę pani, jeśli w Polsce kiedykolwiek ma być normalnie, to pani mąż za to, co zrobił demokracji, praworządności, powinien siedzieć. Potem za to zapłaciłem dość wysoką cenę. Przyszedł moment, kiedy ziobryści wypuścili swoje psy gończe suwartów, żeby mnie zniszczyli, ale mniejsza o to, ta diagnoza, którą przedstawiłem pani Ziobrowej, była wtedy, jak sądzę, trafna. Widzimy to coraz lepiej. Była coraz bardziej trafna w latach, które nadeszły i jest nadal aktualna, co widzimy teraz i widzieliśmy wczoraj w czasie przedstawienia pod hasłem przegląd przesłuchania Ziobry przed Komisją Śledczą. Zbigniew Ziobro to nie jest największe zło w polskiej polityce. Oczywiście nie jestem w stanie zapomnieć o panu Jarosławie Kaczyńskim, ale Zbigniew Ziobro to uosobienie tego, co w polskiej polityce najgorsze, a także personifikacja tego, co najgorsze może być w polityku i w człowieku. To o Jarosławie Kaczyńskim pisze się w rubryce bezdzietny, a jednak paru synków politycznych ma. Ziobro to syn Jarosława Kaczyńskiego. Nie byłoby Ziobry bez Kaczyńskiego. To Kaczyński spuścił go ze smyczy, to Kaczyński dał mu władzę, to Kaczyński potrzebował kogoś jeszcze bardziej pozbawionego hamulców niż on sam, który zrobi wszystko dla kariery, dla zemsty albo i dla kariery, i dla zemsty. Więc mówię, nie byłoby Ziobry bez Kaczyńskiego, tak jak nie byłoby Dzierżyńskiego bez Lenina, Berii Wyszyńskiego bez Stalina, Che Guevary bez Castro, Freislera, szefa Trybunału Ludowego i Rosenberga bez Hitlera, Assange'ista bez Robespierre'a. Mechanizm ten był ten sam. Dyktator, autokrata musiał znaleźć kogoś gorszego niż on sam.
Efekt: dostaliśmy kwintesencję i swoisty ekstrakt zła. Historia z Pegasusem to jest według mnie oczywista zbrodnia na demokracji. Za aferę afer, tą aferę fundamentalną, która prawie zniszczyła amerykańską demokrację, uważa się aferę Watergate. Powiedziałem lata temu i muszę to powtórzyć. Według mnie historia z Pegasusem to jest afera Watergate razy 1000. Co mieliśmy tam? Ludzie związani z Partią Demokratyczną, z Republikańską, przepraszam, i Komitetem Wyborczym prezydenta Nixona włamali się w środku czerwcowej nocy w 1972 roku do siedziby Partii Demokratycznej w hotelu Watergate, mniej więcej kilometr od Białego Domu. Co mieliśmy z Pegasusem? Włamanie do telefonu do szefa sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej, więc tak jakby Watergate robiono dzień po dniu, dzień po dniu, od świtu do nocy, do tego inwigilowanie polityków opozycji, niezależnych prawników, działaczy obywatelskich typu Klementyna Suchanow. Kto podpadł PiS-owi i podpadł władzy, padał ofiarą Pegasusa, więc mieliśmy, mówię, Watergate razy 1000. A propos Watergate, tutaj mini dygresja. Ziobro powinien być potraktowany jak ludzie związani z aferą Watergate. Przypomnijmy, najlepsi ludzie, najbliżsi ludzie prezydenta, Bob Haldeman, John Ehrlichman, Gordon Beatty, McCord zostali albo skazani na karę więzienia, albo zmuszeni do wycofania się z życia publicznego, albo jedno i drugie. To drugi element historii tej całej afery nie byłoby, gdyby Mark Felt, agent FBI, nie został tym, jak mówią Amerykanie, deep throat, czyli głębokim gardłem, który sypał dziennikarzom kolejne informacje albo sączył na temat afery i prowadził ich do celu. To także przykład, że Nawet w środowisku immanentnego zła mogą się pojawić źródła osoby przyzwoite, jak prawnik Białego Domu John Dean, który też zaczął w którymś momencie sypać. Mówiło się nawiasem mówiąc, że jak mówią Amerykanie, jest takie powiedzenie: it's not Watergate itself, it's the cover-up. Czyli gorsza niż sama afera, gorsze niż to włamanie było to, co robiono przez następne 2 lata, żeby ją ukryć. Czyli ściemnianie, ukrywanie dowodów, manipulowanie nagraniami i wyrzucanie ludzi, którzy dążą do wyjaśnienia prawdy. To także wspaniała chwila w dziejach amerykańskiego dziennikarstwa, może najpiękniejsza. Ostatnio przeczytałem, że za Trumpa prawdopodobnie wyjaśnienie takiej afery byłoby niemożliwe. Prezydent, Biały Dom przypuściliby potworny atak na dziennikarzy, na wydawców gazety i prawdopodobnie wydawcy by pękli. Wtedy nie pękli. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam do obejrzenia filmu z 2017 roku Stevena Spielberga, polski tytuł Czwarta Władza, amerykański The Post, czyli tak się w skrócie się nazywa Washington Post, główni bohaterowie, czyli Katharine Graham i Bob Bradley, wydawcy Washington Post, grani fantastycznie przez Meryl Streep i Toma Hanksa, i pokazane jest to jak władza wywiera nacisk na niezależne media i jak niezależne media, jeśli w istocie są niezależne, mogą się temu przeciwstawić i oprzeć. Więc ostatnio smuciliśmy się z powodu śmierci Roberta Redforda. Jak ktoś jeszcze nie oglądał albo zapomniał, to też warto sobie obejrzeć film Wszyscy ludzie prezydenta. Redford i Dustin Hoffman grający Boba Woodwarda i Carla Bernsteina, dwóch wybitnych dziennikarzy Washington Post, którzy ujawnili aferę Watergate. Niestety my chyba się nie dorobiliśmy takich dwóch jak tamci legendarni dwaj. Więc mówię, Pegasus to afera straszna, to zbrodnia na demokracji, na systemie prawnym, bez dyskusji, która sama afera Watergate, przepraszam, Pegasusa powoduje, że Zbigniew Ziobro i wszyscy za tę aferę odpowiedzialni powinni siedzieć. Ale jak już mówimy o Ziobrze, to w kategoriach może nie prawnych, może nie politycznych, ale ludzkich są według mnie rzeczy być może nawet gorsze niż niż afera Pegasusa. Wieloletnie, chyba trwające dłużej niż dekadę, niszczenie przez Ziobrę i jego ludzi, lekarzy i pielęgniarek, których on oskarżał o to, że przez swoje zaniedbania doprowadzili do śmierci jego ojca. Zniszczył Ziobro życie wielu ludziom. Znam lekarzy, którzy musieli wyjechać z Polski, wyemigrowali do Anglii, tam z sukcesami pracują, nie mieli już tutaj życia. Nie dawało się też żyć pod presją kolejnych przesłuchań, kolejnych procesów. Więc ta sama historia w sensie ludzkim według mnie jest gorsza niż Pegasus. Związki Ziobry i jego ludzi z Rydzykiem i Ordo Iuris, czyli według mnie z człowiekiem i organizacją, które z daleka pachną ruską agenturą i ruskimi onucami. Afera hejterska w Ministerstwie Sprawiedliwości, ujawnianie mediom informacji na temat sędziów Markiewicza, Żurka i innych, żeby spacyfikować ich opór przeciwko zmianom w wymiarze sprawiedliwości. Afera w Ministerstwie z Funduszem Sprawiedliwości, czyli używanie także na zupełnie prywatne potrzeby i potrzeby kampanii polityków Solidarnej Polski milionów złotych z Funduszu Solidarności, Sprawiedliwości, które miały być przeznaczone na pomoc dla ofiar przestępstw. Wreszcie ta zbrodnia może główna, największa, czyli konsekwentne, trwające prawie dekadę niszczenie praworządności w Polsce, łamanie elementarnych zasad konstytucyjnych. Profesor Marcin Matczak jest dość powściągliwy w krytyce nawet byłej władzy, stara się unikać kategorycznych, ostrych sądów, ale wczoraj napisał o Ziobrze bez ogródek. To jest człowiek, który zniszczył państwo i był zamieszany w jedno, cytuję, w jedno z największych naruszeń prawa po 1989 roku. Do tego pamiętamy Ziobrę z dyktafonem, który miał być gwoździem do trumny Leppera, sprawę Barbary Blidy. Nie ma, krótko mówiąc, po 1989 roku takiej politycznej afery i takiego świństwa, gdzie nie widzielibyśmy mniej lub bardziej wyraźnych, na ogół bardziej wyraźnych odcisków palca pana Zbigniewa Ziobro.
Więc to on przyznał zresztą wczoraj, wpadł na pomysł zakupu Pegasusa, choć jak przystało na szeryfów z Pierdziszewa, którzy pękają w trudnych okolicznościach, wczoraj zrobił całkiem sporo, żeby winę z siebie zrzucić na pana Wosia, swojego współpracownika z Solidarnej Polski. Więc gramy twardziela, a jak możemy zrzucić z siebie winę i odpowiedzialność, to oczywiście to robimy. Była kiedyś taka piosenka, być może to Stefan, lecz w każdym bądź razie nie ja. Ziobro, miałem wrażenie w czasie przesłuchania komisji, podśpiewuje na tą melodię refren, być może to Woś, lecz w każdym bądź razie nie ja. Co nie zmienia postaci, że jednak się przyznał do inspirowania, zorganizowania wszystkiego, czyli mamy tu podżeganie, sprawstwo kierownicze, które według mnie każdy przyzwoity sąd zakwalifikuje jako zbrodnię, ciężkie, ciężkie przestępstwo i za to samo już powinien być wyrok wieloletniego więzienia. Do tego mieliśmy kolejny wczoraj, to było dość żałosne show osobisty, a właściwie dwa odcinki i dwie osoby, czy dwa wydania, dwa seriale. Show Hołownia, ale to jednak pikuś, bo Hołownia jednak popełnił według mnie fatalne rzeczy, ale nie zbrodnie na demokracji. I Ziobro show. Ja mówię, ten kroczek, który po tych sejmowych korytarzach przez lata chodził, zarzucając biodrami, udając serial w samo południe. Mieliśmy kolejny wysyp kłamstw wczoraj, powtarzanie, że Pegasus służył właściwie wyłącznie do tego, żeby walczyć z przestępczością i cudzysłów ujawnieniu przestępstw ludzi związanych z Donaldem Tuskiem. Oczywiście nie przez przypadek Pegasus został sprowadzony do Polski, zainstalowany jeszcze przed wyborami 2019 roku, parę lat przed tym, gdy zanim Donald Tusk wrócił do polskiej polityki, posła senatora Brejzy nie podsłuchiwano przez długi czas jako szefa i dlatego, że był w jakikolwiek sposób związany z Donaldem Tuskiem, tylko dlatego, że był szefem sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej. Nawiasem mówiąc, Brejza już zgłosił, że chciałby stanąć przed komisją śledczą i uczestniczyć w konfrontacji z Ziobrą, w której mógłby wyjaśnić wszystkie kłamstwa, jakie padły wczoraj z ust Ziobry. Więc mamy serię kłamstw. Ci ludzie po prostu kłamią, bo otwierają usta, kłamią na temat Pegasusa, tak jak kłamią od lat, że Fundusz Sprawiedliwości, oczywiście to nie była defraudacja środków, tylko prospołeczna działalność typu kupowanie wozów strażackich i wspieranie wspólnot regionalnych i obywatelskich i społecznych. Oczywiście Pegasus to też właściwie taki rurka z kremem i nie miało nic wspólnego z inwigilacją polityków, dziennikarzy, biznesmenów, działaczy obywatelskich. Tu niestety nie ma, wciąż na razie nie mamy, może się to zmieni, Johna Deana, tej polskiej afery Watergate, kogoś, kto sypnie kolesiów. W tej klice na razie nikt tak naprawdę nie pękł, może paradoksalnie najbardziej sam Ziobro, który wczoraj parę rzeczy jednak przez pomyłkę albo świadomie z premedytacją ujawnił, ale całe to przesłuchanie, tak jak cała działalność Ziobry pokazuje, jak zdemoralizowana, zdeprawowana i zdegenerowana jest w sensie i politycznym, i ludzkim ta cała klika Prawa i Sprawiedliwości, Ziobry, Kaczyńskiego i Solidarnej Polski. I jeszcze zupełnie na marginesie, w listopadzie, za chwilę będzie rocznica 76 roku, do Polski przyjechała grupa ABBA, by wystąpić w Studiu 2. Było to 2 lata po festiwalu Eurowizji, gdzie piosenką Waterloo ABBA wygrała. ABBA była na topie wtedy wszelkich list przebojów, więc wybitny twórca telewizyjny Mariusz Walter, szef Studia 2, wiedział, że sprowadzenie ABBY to byłby news, to byłoby wielkie przedsięwzięcie, to byłoby wielkie wydarzenie, sukces po prostu. I rzeczywiście pokazywano ten przyjazd, przylot Abby bardzo intensywnie. Abba wylądowała, Abba zameldowała się w hotelu, członkowie Abby poszli przespacerować się po Starym Mieście. Członkowie Abby przyjeżdżają do naszego budynku na Woronicza, za chwilę wystąpią i wszystko od A do Z, transmisja full, tylko z całym szacunkiem Zbyszek Ziobro to nie jest członek a żadnej Abby, raczej kliki, bandy przestępców.
A więc poświęcanie temu przez media uwagi jemu, tak jakby był skrzyżowaniem sekretarza generalnego KPZR, Ojcem Świętym i prezydentem USA, jest totalnym przegięciem, świadectwem tego, jak zgłupiały w ostatnich latach niestety, niestety media, więc rozumiem, że to przesłuchanie to wzbudziło zainteresowanie, ale sposób pokazywania tego jest bardziej cyrkowy niż dziennikarski i zgadzam się z profesorem Matczakiem, że ten cały Ziobro show to świadczyło trochę o próbie bagatelizowania całej afery. Jak coś się staje medialnym eventem, show i cyrkiem, to znaczy, że nie jest przestępstwem, zbrodnią na demokracji, czymś, co zasługuje na najsurowszą karę. Więc niezależnie od cyrku medialnego trzeba jeszcze raz powiedzieć, to była zbrodnia na Polsce, na praworządności, na demokracji, zbrodnia wobec ludzi, których tym Pegasusem prześladowano i tak Ziobro powinien siedzieć za wiele rzeczy od Pegasusa zaczynając, czego jemu i sobie i wam życzę. Miłego dnia, niezmiennie o subskrypcję was proszę. Jeśli tego nie zrobiliście, to jest ten moment. 15 sekund wam to zajmie, a może i mniej. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia.